Dlaczego inne dzieci mają kochającą rodzinę i mamę, która wspiera je w drodze do marzeń? Dlaczego tego nie mam ja, nikomu nieznana przez nikogo niekochana Lavender Music Heart? Muzyka to mój cały świat. Czuję, że muzyka wychowała mnie jedynym wsparciem okazało się głos i dźwięk. Dla kogoś to parę nut, parę słów. Dla mnie jest to życiem, dla kogoś głos i dźwięk. Dla mnie jest najważniejsza na świecie. Gdybym mogła cofnąć czas, cofnęłabym go i zatrzymała na zawsze w wieku 13 lat. Gdybym mogła coś zmienić, chciałabym od początku mieć talent i pracę w muzyce. Gdybym mogła coś wybrać, wybrałabym kochającą mnie jak córkę mamę i kochającą mnie rodzinę. Pytasz się mnie, czy czegoś nie żałuję w tym smutnym życiu pełnym dramatu i łez. Nie żałuję tego, że jestem dobra jak anioł, chciałam się słuchać świętych zasad i muzyce oddałam serce swe. Czym jest to? Może kochającą rodziną? Czym jest to? Może mamą kochającą swoją córkę? Czym jest to? Może wsparciem w marzeniach? Czym jest to? Może miłością płynącą prosto z serca i codziennym uśmiechem na twarzy? Wiem tylko, że ja dostałam to na odwrót. Dlaczego tylko ja nie mam nic? Dlaczego czuję się samotna, niekochana i nie chce mi się żyć? Po co, skoro życie to codzienne łzy, jak małe wodospady leją się z mych oczu, gdy przypomni mi się smutne wydarzenie z krzywd. Uśmiech znikł, zabrały go łzy. Nagle uśmiech znów twarzy pojawił się. Moje serce zabiło szybciej. Tu usłyszałam muzykę, to głos i dźwięk. Siła miłości bezgranicznej raduje serce me, trzyma wśród żywych mnie. Gdybym mogła cofnąć czas, cofnęłabym go i zatrzymała na zawsze w wieku 13 lat. Gdybym mogła coś zmienić, chciałabym od początku mieć talent i pracę w muzyce. Gdybym mogła coś wybrać, wybrałabym kochającą mnie jak córkę mamę i kochającą mnie rodzinę. Pytasz się mnie, czy czegoś nie żałuję w tym smutnym życiu pełnym dramatu i łez. Nie żałuję tego, że jestem dobra jak anioł, chciałam się słuchać świętych zasad i muzyce oddałam serce swe. Czym jest to? Może kochającą rodziną? Czym jest to? Może mamą kochającą swoją córkę? Czym jest to? Może wsparciem w marzeniach? Czym jest to? Może miłością płynącą prosto z serca i codziennym uśmiechem na twarzy? Wiem tylko, że ja dostałam na odwrót. Dlatego kocham ponad wszystko muzykę, bo moim domem mogę nazywać jedynie głos i dźwięk. Dlatego kocham ponad wszystko muzykę, bo moim domem mogę nazywać jedynie głos i dźwięk.